Nieczyste zagrywki.
Witam serdecznie w osiemdziesiątym czwartym odcinku Nieczyste Zagrywek, drugim odcinku z wideo. Po mojej lewicy w jamajskim studiu wirtualnej Polski siedzi.
Tomasz Pstrągowski, komiksowania kropka p l.
Po mojej prawicy siedzi.
Dominik Gąska, Imperium Gier.
Jam jest Michał Piwowarczyk.
<laughs>
E, pytaliście się, dlaczego nasze studio jest takie małe. Otóż nasze studio znajduje się w kontenerze podróżującym po świecie. Dlatego tak jest. Dzisiaj jesteśmy w Jamajce. Za tydzień będziemy nie wiadomo gdzie.
Tak.
Mamy dwie flagi jeszcze w biurze.
Mamy jeszcze...
<laughs> Dość łatwo to określić, ale
Jeszcze dwa państwa nas czekają.
W dzisiejszym odcinku mamy cztery tematy przygotowane. W odcinku wideo będzie tylko jeden temacik, więc zapraszamy was na stronkę n z w p kropka p l, jeśli chcecie, jeśli chcecie posłuchać na, nas.
Szybciej. Jeszcze raz, tylko szybciej.
Okej, okej. W dzisiejszym odcinku mamy przygotowany tylko jeden temacik.
<laughs>
Jeśli chcecie usłyszeć coś więcej, o tym jak dysku-, dyskutujemy na pozostałe trzy tematy, zapraszamy na stronę w w w kropka n z w p kropka p l albo nieczyste zagrywki kropka p l.
Wow.
Jeszcze szybciej?
Jeszcze trochę. Tak. <laughs>
Australijscy biskupi są za tym, żeby były gry w Australii od osiemnastego roku życia.
to pierwszy temat.
To jest temat pierwszy. Teraz temat drugi. Amerykańska armia tworzy sprzęt treningowy na podstawie silnika CryEngine trzy, zastosowanego w Crysisie dwa. Oraz będziemy mówić na temat tego, że twórcy Just Cause dwa zmapowali śmierci graczy wewnątrz gry i stworzyli przepiękny, śliczny filmik, który pokazuje nam, jak ogromny jest świat. On się nie nazywa Patusan. Patusan to był w Lord, Lord Jimu. Oraz jak dużo śmierci, jedenaście milionów śmierci.
Jak piękny jest świat i jak dużo śmierci i w nim...
To więcej niż Czechy. Na pewno więcej niż, nie wiem, więcej niż Słowacja na pewno.
Zmyśliłeś to?
Nie, jedenaście i pół miliona śmierci tam jest.
Ale ile mają Czechy?
David Russell zre- oraz reżyser David O.
Nie, na pewno nie więcej niż jedenaście milionów, ty.
Russell osiem.
Kto by wytrzymał z jedenastoma milionami Czechów na świecie, ty?
No, osiem, osiem bani chyba z Czechów, co?
Tak mi się wydaje.
Reżyser David O. Russell zrezygnował z kręcenia filmu Uncharted, z tego powodu płaczemy, ale otworzyło się to miejsce dla innych polskich znanych reżyserów. Andrzej Wajda.
Tak, a my w ogóle przepraszamy jeszcze za buractwo Michała, bo z nami na sali jest również Leszek, kamerzysta.
Tak, Michał go nie przedstawił.
Tak.
A na zewnątrz są sarenki, a w studiu siedzi jeszcze Pawelo, który nagrywa. Może wszystkich jeszcze. Na dole sto siedzi pani, pani Stasia, która sprząta również.
Tak. I chcieliśmy pozdrowić mamę i tatę.
Pozdrawiam panią Stasię sprzątającą.
Małe Michała chcemy też pozdrowić. I żonę Michała.
Tak.
Mówiłem coś.
Bez żadnych podtekstów.
Właśnie.
Bez żadnych, my po prostu pozdrawiamy.
Tak.
<laughs>
Czujcie się pozdrowione.
O co chodzi z tą Australią?
To ty mi powiedz te twoje tematy. <laughs>
<laughs> No bo jest ten temat.
Jest sobie Australia, taka wyspa.
Tak, i tam od lat, od lat wielu toczy się taka debata, która się właściwie nie toczy, bo ilekroć ona się zaczyna toczyć, ktoś mówi nie, weto i nie będzie, dotycząca y, klasyfikacji osiemnaście plus dla gier. Bo tam najwyższa możliwa klasyfikacja to jest piętnaście, gra nie może być dozwolona, nie może być większego ograniczenia, więc ilekroć się pojawia gra, która nie może być dozwolona od lat piętnastu, musi być od osiemnastu, to jako, że nie ma klasyfikacji osiemnaście, to jest po prostu banowana i do Australii w ogóle nie trafia do sprzedaży.
I albo się w ogóle nie trafi, albo w ogóle nie trafi, albo jest cenzurowana bardzo.
Tak, trafia do, wraca do, wraca do, do, do producenta, który musi coś tam w niej wyciąć i ten.
Tak. I to się zdarzyło w ogóle najsłynniejszym tytułom Ever w historii wszechświata.
Tak, Michał tutaj w ogóle, ja byłem zszokowany, jak przyszliśmy do studia, że on się tak przygotował.
Ja zawsze jestem przygotowany, tak naprawdę.
Ale aż tak?
Michał, wprowadzasz za, za dużo, za dużo profesjonalizmu do naszego mało profesjonalnego programu.
Za dużo profesjonalizmu.
Yy, sprawiam, że macie wyrzuty sumienia, że się nie przygotowujecie rano do nagrywania.
To prawda. My się zawsze przygotowujemy.
Przede wszystkim ocenzurowano, to była bardzo głośna sprawa G T A, wszystkie prawie G T A, które wyszły.
Vice City zostało ocenzurowane.
Eee...
Grand, Grand Theft Auto trójka, G T A San Andreas, G T A cztery, Manhunt zostało ocenzurowany, Duke Nukem trzy D ocenzurowany, mm, to tu jeszcze Fallout trzy, Fear dwa, Left four Dead dwa i Mortal Kombat.
A to jest dziwne, bo...
Ale że w ogóle wyszedł Manhunt. To jest ciekawe.
Tak.
Ej, ale dziwne jest to, co ty powiedziałeś, że Vice City nie zostało ocenzurowane. Przecież tam, tam nie było sceny, w której piłą mechaniczną zabijałeś człowieka?
Na pewno tam można było wynajmować prostytutki, tak? Czyli to jest to, co, o co się również doczepiono, jeśli chodzi o inne G T A.
No właśnie. To jest stara, dobra prawda, yy, znana z G T A, że jeżeli zostaniesz postrzelony, to jedź na prostytutkę <laughs> i ona, ona, ci, ona ci da ta helta <laughs> i będziesz, będziesz zdrowy i, i piękny.
Z najnowszych gier zakazany jest Mortal Kombat, co jest takim trochę failem, jeśli chodzi o graczy australijskich.
W ogóle nie, nie trafiło do sprzedaży, tak?
Znaczy, w ogóle jest coś bardzo dziwnego w tym, że to jest w sumie demokra- współczesna demokracja, która, której jedną z podstawowych wartości jest wolność słowa.
W ogóle nie trafiło.
I to jest taka demokracja w zachodnim stylu bardzo.
Mhm.
Dużo bardziej demokracja niż Polska czy inne Białorusi. Jesteś głupi. Jest. <laughs> Tak.
Brawo, Michał, tak.
Mam takich, mam takich więcej.
Tego się...
Byłeś jak ninja, stary.
Wow.
Że to jest taka demokracja, demokracja w, w zachodnim stylu, a coś chciałem powiedzieć.
Jaki performance.
No i teraz mnie wybiłeś zupełnie. No a, a właśnie, a mają,
A wiesz czemu?
Skup się, skup się.
Bo jesteś...
mają taki prze... Bo jesteś głupi! <laughs> Mają taki przepis, który ogranicza totalnie wolność słowa w bardzo ważnej, jakby w bardzo ważnej dziedzinie. Jakby jakoś nikogo nie interesuje to, czy, że filmy dla dorosłych są i tak dalej.
Tak, bo to chodzi o, żeby chronić dzieci, bo gierki są dla dzieci.
No właśnie, bo wiadomo, że gierki są dla dzieci, tak.
Filmy nie są tylko dla dzieci, a gierki są.
Bo problem był taki, że tam jest czterech prokuratorów generalnych chyba dla każdego, tam pięciu dla każdego, dla każdego regionu Australii. Żeby wprowadzić tą nową klasyfikację wiekową, musieli się wszyscy zgodzić. I był przez lata był taki Michael Atkinson, który się właśnie nie zgadzał, ponieważ twierdził, że to nerdy chcą R osiemnaście, a musimy chronić nasze dzieci australijskie.
Który... Musimy chronić nasze nerdy.
<laughs> Nasze nerd dzieci.
<laughs> Jesteśmy znani.
Nasze korzenie.
Tak, to są...
A Australia, kraj, który został za, skolonizowany przez morderców i więźniów z Wielkiej, z Wielkiej Brytanii.
Tak.
To zresztą, to zresztą widać, bo też ten problem w związku z tym, że może to właśnie jest jakiś, jakaś część jakiegoś takiego niecnego ich planu, bo oni też również jakiś czas temu są jednym z nielicznych zach- państw zachodniej cywilizacji śmierci, które uznają za legalne przerabianie konsol.
Aborcję.
Przerabia, prze, gorzej, przerabianie konsol!
<laughs> No, tak.
E, i, i więc
Zdecydowanie.
Co wiem, jest kradzieżą.
teraz, więc teraz Australijczycy, chcąc grać w te gry od osiemnastu lat, muszą łamać, znaczy mogą łamać prawo i przerabiać konsole i ściągać piraty.
I w każdym razie... Daj mi tą kartkę.
Znaczy tam e, granie, granie w gry od osiemnastego roku życia nie jest zakazane, tylko zakazane jest sprzedaż i czerpanie zysków.
I w każdym razie, to tak jak z tym, z prostytucją. Prostytucja nie jest zakazana, tylko czerpanie zysku.
E, chowam się pod stół, żeby znaleźć kartkę.
Nie, Michał, nie, nie. Nie.
<laughs>
<laughs> I w każdym razie yy, clue naszego tematu i clue w ogóle tej dzisiejszej... Yy,
Dzisiejszego naszego spotkania
Nie ta kartka?
nie, clue dzisiejszego naszego spotkania jest to, że, yy, że odsiecz przyszła z najbardziej nieoczekiwanego kierunku,
tutaj w tym jemajskim, jemajskim klimacie.
W kierunku.
czyli od Kościoła katolickiego, bo...
Australijski episkopat e, Stwierdził, co następuje.
stwierdził, co następuje, że w idealnym świecie materiały, jakie znajdują się w produkcjach dozwolonych od lat osiemnastu, nie mogłyby się ukazać w cywilizowanym państwie demokratycznym. Niestety, świat nie jest idealny, a ten, w którym żyjemy, do, dystrybuuje, tak, dystrybuuje takie materiały legalnie i nielegalnie. W przypadku, kiedy takie materiały nie mogą być zakazane, Kościół katolicki zbiera oznaczenie osiemnaście plus D G W w Australii. To jest fajne, że, że ale to jest fajne, bo to jest takie założenie, że z, z teoretycznie my wciąż popieramy Świętą Inkwizycję, ale dopuszczamy już do siebie myśl, że być może inni nie lubią, <laughs> więc, więc skoro już i tak macie kręcić to porno, <laughs> to przynajmniej...
Popiera, tak, że no.
Strasznie, strasznie fajne jest sformułowanie, że w cywilizowanym państwie demokratycznym nigdy w ogóle nie powstałyby takie treści, prawda?
<laughs> Tak.
Tak, szczególnie w państwie demokratycznym możemy zakazać jakieś, jakieś treści.
Ale no... Tak, i że oni, i że to oni tylko, tylko dlatego się zgadzają na tę klasyfikację, żeby skoro już takie treści powstają, no to przynajmniej, żeby można było ich zakazywać. Żeby, żeby, żeby móc chronić nasze biedne dzieci, żeby rodzice wiedzieli.
Tak. No ale jest to, jest to dosyć nieoczekiwany zwrot akcji. Chociaż ja zawsze lubię, jak Kościół katolicki mówi o wolności słowa.
To takie dziwne, bo oni z jednej, z jednej strony mówią o wolności słowa, a z drugiej zawsze muszą wrzucić tam takie zdanie, że nie jesteśmy za wolnością słowa, ale skoro już mamy wolność
Tak. Tak.
Skoro już tak.
słowa,
Skoro już jest ta wolność słowa, to, to przynajmniej niech będą poograniczeni.
No i co, i myślicie, że, że
niech mają, niech mają.
Ale nie jest tak, nie jest tak, że ci dobrzy katolicy chrześcijanie, oni się zgodzili bezapelacyjnie. Bo oczywiście jest lobby.
jest tak, jakaś druga grupa.
Jak to tak, jak to zawsze z tymi chrześcijanami, <laughs> oni, oni są być ostatnio ten, ostatnio moja siostra była na tym, na weselu i, i tam było pełno Amerykanów i przedstawili ich jako ten, przedstawili ich jako protestantów.
Front Wyzwolenia, <laughs> jest, jest.
I ona później zaczęła z nimi rozmawiać, bo oni mówią, że nie, oni nie są protestantami. A nieważne, dla katolików wszyscy jesteście protestantami. <laughs>
Oni mają w Stanach w ogóle miliard kościołów, każdy jest kościół chrześcijański, także
Tak.
I w Australii też, tak?
No i właśnie w Australii też jest jakieś takie Christian Lobby, który jest pewnie, który jest pewnie jakiś o wiele bardziej laicka organizacja, która się nazywa Christian Lobby.
jest lobby, jest lobby chrześcijańskie. Nie, to jest laicka organizacja, ja czytałem, to nie jest, to nie jest... Tak, to, nie, no to jest lobby grupujące różne organizacje chrześcijańskie, które ma na celu wywieranie nacisków na australijski rząd i tak dalej.
Laicka organizacja grupująca organizacje katolickie.
Chrześcijańskie, chrześcijańskie, nie katolickie, to jest co innego.
Aha.
Mm-hmm.
Mhm.
Nie.
Wciąż myślę tak, że to jest zdanie wewnętrznie sprzeczne.
No chyba tak.
Dlaczego?
Ale w każdym razie... Yy...
Oparli się. Się zbuntowali.
Dlaczego nie, nie przetłumaczyłeś tego, Michale?
I teraz jest problem.
Yy, tak, w każdym razie yy, Christian Lobby jest przeciwko temu, ponieważ twierdzi, że, że gry są antykatolickie, że gry propagują przemoc i że te biedne dzieci będą oglądały te, te sceny seksu z prostytutkami i, yy, i innych różnych manhuntów i, i fatality i będą, i będą nienawidziły, nienawidziły
Że gry są antykatolickie. Odgrywanie, odrywanie głów. A nóż spotkają grając Modern Warfare dwa Tomka Pstrągowskiego z Polski i tak dalej.
się nawzajem.
Czyli jaki na, na tle, na tle takiego tutaj niezrozumienia tematu, jakim, post, jakim tym postępowym ruchem się ostatnio nasz premier wykazał.
<laughs> Tak. I to notabene ofiarował grę tylko dla dorosłych.
Ofiarowując grę tylko dla dorosłych z bardzo brutalnymi scenami i z seksem, i z przemocą, i z rasizmem, i z
Której głównym tematem jest rasizm.
Tak.
zabijaniem królów dał Obamie Wiedźmina.
I w ogóle ja uważam, uważam, że to jest dosyć, dosyć ten, dosyć ryzykowne.
Żeby dać prezydentowi Stanów Zjednoczonych, państwu, które jest znane z tego, że zabija swoich prezydentów. Ja ostatnio to sprawdzałem, Amerykanie zabili czterech prezydentów, a kolejnych trzynastu próbowali.
<laughs> Okej.
<laughs> I do tego y, czarnemu prezydentowi, w państwie, które jest znane z zabijania swoich czarnych obywateli, dać grę z podtytułem Zabójcy Królów.
Dać grę Zabójcy Królów i to jest dosyć, dosyć silnie w grze te...
<laughs> Tak? Gdzie jeszcze w tym państwie zabito kiedyś make, e, tego, e, Luthera Kinga. <laughs>
<laughs>
Martina Luthera Kinga, więc, więc jest to...
Jest to tak, jest w tym coś przewrotnego.
Jest, jest w tym coś przewrotnego, ale, ale tak, cieszymy się bardzo, że
I gratulujemy. Teraz czekam, aż e, polski episkopat wyda oświadczenie w sprawie gier, w sprawie Wiedźmina dwa.
Właśnie, może, może to może jest jakaś reakcja, właśnie może teraz y, ty, tylko czas na to, żeby to właśnie
Bo tylko jeszcze oni chyba się nie odezwali w sprawie Wiedźmina dwa.
może, może ten słynny ksiądz YouTube'owy powinien powiedzieć, że skoro tak, skoro czarny prezydent w Polsce dostaje Wiedźmina, to wiecie, że coś się dzieje.
Wiedźmin teraz trafił na tapetę. Wiedźmin jest... Tak. Coś się dzieje na pewno.
E, Na resztę dyskusji, to już jest koniec naszej taśmy, niestety znowu się skończyła nam taśma. E, Zapraszamy na stronkę n z w p kropka p l.
Leszek, musisz przynosić więcej taśmy do
Leszek, tak.
Właśnie. <laughs>
Leszek ma za mały plecak.
I przestań się rozbierać w studiu, ty.
Właśnie, to jest, to jest, to jest dziwne.
Bo ja bym chciał wam powiedzieć, że my jesteśmy w tej mniejszej części kontenera, do tej części mieszkalnej, tam dalej są łóżka i tak dalej.
Leszek robi dziwne rzeczy.
Chcieliśmy, chcieliśmy patrzeć, chcieliśmy patrzeć w kamerę, chcieliśmy patrzeć w kamerę, ale tam stoi Leszek i się rozbiera i trochę głupio.
Leszek łazi właśnie na gaciach, tak, pod pentem. <laughs>
<laughs> Dlatego tak rzadko w nią patrzymy. Trochę skrępowani jesteśmy tym.
Więc zapraszamy na pełną wersję.